Bardzo cieszymy się z zaproszenia do tej pięknej gminy, bo mamy nadzieję, że przy podziwianiu krajobrazów będzie nam dane także porozmawiać na bardzo ważne, nurtujące nas tematy.
Samorządowcy to jest korporacja, która broni interesów naszych samorządów. Jest to największa korporacja Śląski Związek Gmin i Powiatów w naszym kraju. Skupia wielu włodarzy ziemi śląskiej. Dzisiaj ci włodarze przyjechali do gminy Lipowa, aby obradować naprawdę w bardzo ważnych sprawach. Przyjeżdżają do nas goście, którzy są decydentami w wielu sprawach, między innymi wojewoda śląski, marszałek województwa, mamy też wicemarszałka województwa, a więc to są osoby, które przedstawiają wiele problemów, ale też wywiązuje się w tym momencie dyskusja. Dyskusja, która jest konstruktywną dyskusją, mówiącą o problemach naszego środowiska, środowiska, więc którego działamy na rzecz samorządu.
Już po raz 12 w tej kadencji spotykacie się Państwo na konwencie. Jakie zagadnienia, jaka tematyka tym razem?
No wszystko to, co nurtuje samorząd, czyli środki europejskie, ale też ochrona powietrza. No i na pewno konwent jest takim miejscem, gdzie można wymienić informacje, poglądy. Jest to miejsce rozmowy po prostu o samorządzie.
Dlaczego właśnie ważne jest takie spotkanie samorządowców, taki konwent?
Na pewno bezpośredni kontakt wójtów, burmistrzów, starostów z panem wojewodą, z marszałkiem województwa. To takie gremia, które omawiają najważniejsze problemy województwa, ale też jest szansa o myśleniu do przodu, o nowych projektach, o informowaniu się wzajemnie o głównych trendach rozwojowych naszego województwa.
Aktualnie jesteśmy w takim ważnym okresie, bo rozmawiamy o otwarciu środków europejskich. Samorządy mają szansę na rozwój, ale oczywiście też mają problemy związane z pozyskaniem środków na fundusze europejskie, jak również na wkład własny.
Jednocześnie uważam, że bez tych pieniędzy, bez pieniędzy unijnych, które już latami płyną do naszego państwa z Komisji Europejskiej, nasze państwo, a nasze województwo miałoby trudności z rozwojem. Rozmawiamy o wsparciu na kanalizację, na edukację, na ochronę powietrza, na czyste środowisko, które jest niezwykle ważne z punktu widzenia nas jako mieszkańców oczywiście, ale też z punktu widzenia naszych dzieci. Stąd też myślę, że ważne jest, że dzisiaj, kiedy rozmawiamy tutaj, spotykamy się z samorządowcami jako przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, jako przedstawiciele samorządu regionalnego, a także lokalnego i możemy powiedzieć, gdzie są pieniądze, jak je pozyskać. Kiedy rozmawiamy o tym, że już niedługo ogłaszamy konkursy na nabory i rozmawiamy o tym, jakie projekty wpłyną na rozwój naszego województwa.
Konwent Burmistrzów i Wójtów jest platformą współpracy tych gmin mniejszych i gmin średniej wielkości. To gremium funkcjonuje od już ponad 20 lat, spotyka się około 4 razy w roku i za każdym razem dotyka najważniejszych problemów samorządowych.
Generalnie bardzo się cieszę, że ten konwent wójtów i burmistrzów również ma swój akcent aktywności fizycznej, aktywności sportowej. To z jednej strony przykład również dla młodzieży, dla wszystkich pokoleń pracujących, funkcjonujących dość aktywnie zawodowo, żeby również znaleźć czas na chwilę wytchnienia, na sport. I w tej takiej rywalizacji sportowej wójtowie, burmistrzowie dzisiaj mogli trochę porywalizować. Na co dzień służą obywatelom, pracują. Bardzo dobry przykład. Bierzmy tylko z tego i czerpmy jak najwięcej.